Cześć, chciałbym Wam dzisiaj pokazać, jak pobrać dowolny plik audio oraz wideo z YouTube'a na nasz komputer dysk twardy. Mianowicie nie będzie nam do tego żaden potrzebny program, także nic nie musimy instalować, nic nie musimy ściągać. Jedyne to musimy po prostu wejść na stronę clipconverter.cc. Link do strony oczywiście będzie w opisie. Po przejściu na stronę mamy tutaj dość fajny i łatwy interfejs. A mianowicie tak, pierwsze co musimy zrobić, to wkleić tutaj link do filmu. Ja sobie tutaj wybiorę na przykład Calvina Harrisa, Summer. Widzimy reklamę tylko. I teraz tak, co musimy zrobić? Kopiujemy oczywiście nasz link do filmu i wklejamy go tutaj. Następnie klikamy dalej. Program od razu nam strona tutaj wykonwertowała opcję plików wideo i oraz rozdzielczości oraz jaki jest rozmiar pliku, ale na przykład nie chcemy wideo, tylko ja chcę sobie ściągnąć teraz tutaj same mp3. Dlatego tutaj klikamy na mp3, a następnie start. To już konwertuje się. OK. Mamy już tutaj wszystko zakończone. Rozmiar naszego pliku to jest 6,71 MB. No OK. I teraz co wystarczy już tylko zrobić, to kliknąć tutaj na zwykłe, czyli po prostu zwykłe pobieranie. OK. No i jak widać, tutaj już nam się ściąga. Ściągam za pomocą akceleratora pobierania, lecz nie ma to żadnego znaczenia, tu już jakieś reklamy wyskoczyły. OK. Czekamy, jak się ściągnie. OK. Sprawdźmy, czy działa.
Nie ma z tym żadnego problemu. Oczywiście, jeżeli na przykład chcemy skonwertować to do pliku wideo, robimy dość podobnie. Klikamy dalej, a następnie tutaj wybieramy, jaki to ma być format. Ja tutaj wybiorę sobie MP4 i możemy sobie kliknąć na pobieranie MP4. Tutaj będzie ustawiona jakość domyślna, lecz możemy sobie to po prostu tutaj zmieniać i dajmy, chcę sobie ściągnąć w Full HD, bądź też ściągnę sobie teraz w HD, będzie po prostu szybciej. I klikamy Start. Oczekiwamy na kolejkę. O i już. Format skonwertowało się. Rozmiar pliku no to 54 MB i robimy to co poprzednio. No i jak widać już się ściąga. Okay. Plik wideo również już został pobrany. Spójrzmy, jak to wygląda. To jest jakość HD.
We fell in love and so soon now, but you lied so soon.
Dość ciekawie.
So innocent now, but you lied so soon. Act so innocent now, but you lied so soon.
Ciekawie. Dość fajnie to wygląda.
But you lied.
Dobra, starczy wam. Okej, to będzie na tyle. Zapraszam Was na kolejne filmiki oraz poradniki, różne testy oraz do subskrybowania kanału. Cześć.